Witajcie moi drodzy, w ciągu trzech dni wsparło nas aż sto dwadzieścia dwie osoby. Dziękuję Wam bardzo i gratuluję, ponieważ to oznacza, że jesteście naprawdę unikalni, mega unikalni. Należycie do dwóch i pół procenta całej ludzkości. Co to oznacza? To oznacza, że według E M Rogersa, według jego dyfuzji innowacji, możemy podzielić ludzi na świecie i przypisać ich do pewnej kategorii. Pierwsze dwa i pół procent to są innowatorzy, to są ludzie, którzy ewidentnie łapią nowy temat, błyskawicznie rozumieją, szybko reagują, od razu wchodzą. Dziękuję Wam bardzo, bo to oznacza, że pierwsza grupa, Hejtbusters, naprawdę jest liczna. Sto kilkadziesiąt osób w trzy dni i siedemdziesiąt osiem procent projektu. Rewelacja. To jest po prostu miód na nasze serca, bez względu na to, czy jesteśmy w kamizelkach ku-, kuloodpornych przeciwko hejtowi, czy nie. Jedno jest pewne, możemy być w stu procentach pewni, że uda się i że odwiedzimy kilka miast. Teraz pytanie, ile? Cały czas prosimy Was o wsparcie, cały czas prosimy Was o to, żebyście dawali znać swoim znajomym. Często mówią, a wpłacę jutro, pojutrze, ponieważ mówią, kurde, dziewięć czy pięćdziesiąt złotych to trochę za mało, ja wpłacę więcej. Nie, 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 niech działają, nawet jeżeli to jest tylko dziewięć złotych. Jedno jest pewne, tutaj nie chodzi o pieniądze, ale chodzi o akcję, chodzi o ruch społeczny, chodzi o to, żebyśmy no, zebrali się wśród tych, którzy rozumieją, o co chodzi. Dziękuję Wam bardzo i gratuluję bez względu na wsparcie. Dziękuję zarówno tym, którym udało się wysupłać te dziewięć złotych. Wiem, że czasami jest ciężkie. I tym, którzy, których było stać na wyższe pakiety. W ciągu kolejnych dni będziemy dawali Wam znać o partnerach medialnych i o sponsorach, którzy dołączają do nas, ponieważ akcja interesuje wszystkich, wszystkich ciekawi i co po Pyrkonie było widać, no dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć koma wszystkich ludzi, którzy widzą temat, mówią, wow, to jest potrzebne. Dzięki wielkie, pozdrawiam z headquarters Hejtbustersów, Michał Wawrzynek. Trzymajcie się.